Jak podają różne opracowania, mury obronne Starogardu były budowane w latach 1309-1339. Pracami przy ich wznoszeniu kierował włoski budowniczy brat Teodot z Florencji. Bardzo dużo wiemy na temat naszego miasta. Dziś po raz 81 witamy Was serdecznie w programie Porozmawiajmy o Starogardzie. Naprzeciwko mnie bardzo sympatyczne panie. Szkoda, że nie możecie ich zobaczyć, a możecie. Wystarczy polubić najnowszy post na profilu miejskim Starogard Gdański albo Radia Starogard. Joanna Treder, koordynator asysty rodzinnej z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Oraz Monika Wieczorek-Steppuhn, obecnie pracownik socjalny i też były asystent rodziny.
Dzień dobry.
Grzegorz Kochański, kłaniam się i pozdrawiam. To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. To jest audycja Porozmawiajmy o Starogardzie w każdy piątek premierowo na naszej antenie i potem w powtórkach w ciągu weekendu, a tuż w nowym tygodniu na YouTube'owym profilu Starogard Gdański. Nasz program powstaje wspólnie z Urzędem Miasta w Starogardzie. Moi goście, czyli panie z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, chciałby wam przybliżyć tę placówkę. Przypomnijmy właśnie, czym MOPS dokładnie się zajmuje, co to jest za instytucja, komu pomaga i gdzie się znajdujecie.
MOPS jest instytucją, do której warto zwrócić się zawsze, gdy znajdziemy się w trudnej sytuacji życiowej i nie jesteśmy w stanie poradzić sobie samodzielnie. W szczególności, gdy dotknie nas albo naszych bliskich taki problem jak ubóstwo, bezrobocie, bezdomność, długotrwała choroba, przemoc, alkoholizm. Pomożemy także wtedy, gdy ludzie mają trudności w prowadzeniu gospodarstwa domowego albo opuszczają placówkę opiekuńczo-wychowawczą. Szczególną opieką otaczamy także rodziny z dziećmi, rodziny wielodzietne, seniorów, osoby niepełnosprawne, uchodźców oraz tych, których dotyka jakieś trudne, nieprzyjemne zdarzenie losowe lub sytuacja kryzysowa.
Przepraszam, a czy tak jest w naturalny sposób, że jeżeli komuś coś się przytrafiło, to on mówi, a pewnie w MOPS-ie mi pomogą? Bo czasami jest tak, że jakby bieda czy jakiś problem nie woła, ludzie jakby skrywają to w sobie. To też jest trudne, żeby w jakiś sposób ich otworzyć albo do nich dotrzeć.
Większość klientów trafia do nas samodzielnie. Część też jest zgłaszana przez inne osoby, bliskich lub sąsiadów, znajomych, przyjaciół, którzy znają ich sytuację i kierują do nas. Często otrzymujemy zgłoszenia, na które też reagujemy. Takie zgłoszenie może być anonimowe.
Czyli telefonicznie, mailowo albo pisemnie można was poinformować, że na przykład u sąsiadów albo u kogoś, kogo znamy, dzieje się źle i potrzebne byłoby wejście w środowisko.
Dokładnie.
Okej, dobrze, to już nie przeszkadzam, możemy kontynuować Wypowiedź na temat waszej placówki.
Nasz ośrodek mieści się przy Alei Jana Pawła II 6 w Starogardzie Gdańskim i tak naprawdę każdy mieszkaniec gminy miejskiej Starogardu Gdańskiego to nasz potencjalny klient podopieczny. Właśnie to, co mówiliśmy przed chwilą. To taka osoba, która może się do nas zgłosić lub zostać zgłoszona przez kogoś innego, a następnie objęta wsparciem zgodnie z potrzebami i oczekiwaniami. W ośrodku pracuje 20 pracowników socjalnych i 5 asystentów rodziny. I to właśnie my wykonujemy szereg zadań na rzecz mieszkańców miasta. Staramy się rozwiązywać trudne sytuacje życiowe i problemy społeczne.
A kim jest dokładnie i czym się zajmuje pracownik socjalny, a czym asystent rodziny? Jaka jest różnica między tymi funkcjami, stanowiskiem?
Pracownik socjalny i asystent rodziny wspólnie tworzą zgrany duet i ich praca ma jakby motywować do działania i zmian. Pracownik socjalny to jest ta osoba, która chodzi w teren, przeprowadza wywiady środowiskowe, na ich podstawie wnioskuje o świadczenia pieniężne i niepieniężne. Trzeba tutaj też podkreślić, że Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej to nie tylko zasiłki, pieniądze to także praca socjalna, wsparcie asystenta rodziny, usługi opiekuńcze, współpraca z różnego typu instytucjami, poradniami. Do pracownika socjalnego trafiają zgłoszenia, informacje dotyczące nieprawidłowości i niepokojących zachowań konkretnych osób albo rodzin. To on interweniuje w sytuacjach kryzysowych, zagrażających zdrowiu lub życiu. On analizuje, monitoruje i udziela wsparcia adekwatnego do danej sytuacji. Asystent rodziny natomiast jest takim doradcą, towarzyszem rodzin z dziećmi, które mają trudności w wypełnianiu funkcji opiekuńczo-wychowawczych. Jest wsparciem dla pracownika socjalnego, tam gdzie występują właśnie problemy z opieką i wychowaniem dzieci. Jest również gwarancją, że działania na rzecz rodziny i dziecka będą skuteczniejsze. Jego praca opiera się na planie pracy, którego realizacja ma doprowadzić do poprawy sytuacji opiekuńczo-wychowawczej, a także szkolnej i przedszkolnej dzieci. Tutaj należy podkreślić, że asystent rodziny, on nie sprząta, nie pilnuje dzieci, nie wyręcza.
A to szkoda.
On tylko wskazuje, motywuje, podpowiada, pedagogizuje tutaj rodziców, w razie potrzeby też podpowiada, gdzie szukać pomocy. Jego rola jest bardzo ważna, ponieważ często dzięki wsparciu dziecko zostaje w rodzinie biologicznej lub wraca z pieczy zastępczej do domu rodzinnego.
No właśnie, ale żeby takie sytuacje ujawnić, należy ten temat zagłębić od środka. Załóżmy, jest zgłoszenie, że u takiej, takiej rodziny źle się dzieje. Czy pracownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej może od tak sobie wejść do tej rodziny?
Tak, jeżeli Otrzymujemy zgłoszenie, mamy na to 2 dni, ale jeżeli jest coś bardzo niepokojącego, to od razu tutaj działamy. I możemy wejść tak.
Ale ja pani nie wpuszczę na przykład.
Znaczy, jeżeli nie zostanę wpuszczona, no to wiadomo, no nie mogę wejść siłą, bo nie mam takich uprawnień. Wtedy można kontaktować się z policją, z komendą powiatową policji.
Czyli wy wtedy informujecie funkcjonariuszy i czekacie, jakby w ich asyście kontynuujecie procedury?
Tak, tak. No bo nie możemy sami jakby wejść do mieszkania, bo nie mamy takich uprawnień.
Pani Moniko, jak to jest w praktyce? Czy chętnie petenci, klienci MOPS-u wpuszczają was do środka, czy myślą, że stawianie oporu, no nie wiem, coś zmieni w ich sytuacji? Bo pewne rzeczy są na zasadzie plotek, a pewne kwestie są oczywiste, więc to też macie niełatwe zadanie, by ocenić, kto ma rację.
Tak, no ogólnie chętnie wpuszczają, jednak są takie sytuacje, jeżeli ktoś ma coś do ukrycia, no to wiadomo, wtedy izoluje się, nie chce wpuścić, tak, pracownika. Pracownik socjalny wytłumaczy, przyjdzie na spokojnie, wytłumaczy tej osobie zgłoszenie, cel wizyty, no to jest tutaj sprawa załatwiona jakby ugodowo.
Cel wizyty. Mhm.
Nie ma jakichś problemów.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Nie odchodźcie daleko, wracamy do was już za moment. Przez plażę szeroką, piaszczystą idzie matka z synkiem i synek pyta: mamusiu, mamusiu, powiedz mi, jaki jest sens życia? Matka patrzy mu prosto w oczy i mówi: ty jesteś tym sensem. No właśnie, dzieci to zawsze jest temat szeroko komentowany. Niektórzy pouczają nas, jak mamy to robić. Często widzimy na mieście sytuację, kiedy na przykład dziecko w przypływie nerwów, złości, frustracji kręci bączki w sklepie, bo mama nie chciała kupić kolejnej niepotrzebnej rzeczy albo słodyczy. No na pewno takie sytuacje również potrafią eskalować, czyli no, sprawić, że w nas wzbiera. Stąd Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej również wychodzi w kierunku mieszkańców, bo słyszałem, że we wrześniu pojawią się pewne warsztaty dla rodziców, po to, aby pomóc im może być bardziej świadomym rodzicem. Co konkretnie kryje się pod nazwą Dziecko tu i teraz, inwestycja w przyszłość? To pytanie kieruję do pani Joanny.
Pod tą nazwą organizujemy cykl 5 spotkań psychologiczno-edukacyjnych prowadzonych przez psychologa w formie warsztatowej. To taka forma wsparcia zewnętrznego, specjalistycznego dla rodziny. Można powiedzieć, że to takie nasze koło ratunkowe dla rodzin, które mają przejściowe trudności związane z opieką i wychowaniem dzieci albo znalazły się w sytuacji kryzysowej.
Projekt ten jest naszą odpowiedzią na lokalne zapotrzebowanie. Na co dzień dostrzegamy, jak wielu dorosłych ma problemy związane właśnie z opieką i wychowaniem dzieci. Diagnozujemy problem wciąż niewystarczającej pomocy świadczonej właśnie na rzecz dziecka i rodziny i stąd pomysł na realizację naszego projektu, którego głównym celem jest wsparcie rodziców w opiece i wychowaniu dzieci. Mamy pomóc rodzicom, aby byli w stanie radzić sobie z codziennymi problemami właśnie dotyczącymi swoich dzieci. Takie warsztaty mają przyczynić się do pogłębienia wiedzy oraz podniesienia posiadanych umiejętności opiekuńczo-wychowawczych, a także nabycia nowych. Mają też przeciwdziałać zachowaniom problemowym dzieci i młodzieży.
No właśnie, tutaj powiedziała Pani o czymś bardzo ciekawym, bo często obserwuję sytuację, kiedy no, rodzice, aby mieć tę chwilę luzu, dają dziecku telefon komórkowy. Dziecko do przynajmniej trzeciego roku życia nie ma poukładanej percepcji w głowie, więc tego typu urządzenia psują jego psychikę, bo pokazują świat w niewłaściwy sposób. Dziecku daliśmy telefon, a potem mamy pretensje, że za długo czasu na tym telefonie spędza, czyli no, sami sobie zgotowaliśmy ten los. Czy na przykład też w tym kierunku pójdziemy, aby odnieuzależnić dzieci od takiej technologii?
Tak, takie tematy też będziemy poruszali na naszych zajęciach. Projekt ten jest adresowany do wszystkich mieszkańców Starogardu Gdańskiego, którzy zainteresowani są lepszą jakością opieki i wychowania. Jeśli ktoś z Państwa zastanawia się właśnie, jak rozmawiać z dzieckiem uzależnionym od internetu, telefonu, gier, jak powiedzieć dziecku o rozwodzie, nowym partnerze, przeprowadzce, zmianie miejsca zamieszkania, to te zajęcia są właśnie dla Państwa. Zapraszamy.
Jak długo będą trwały te zajęcia? Czy będą podzielone na jakieś bloki, etapy?
Spotkania organizowane będą w okresie od września do listopada bieżącego roku, we wtorki regularnie co 2 tygodnie, począwszy od 6 września aż do 8 listopada w godzinach popołudniowych. Każde spotkanie rozpoczyna się o godzinie 17 i potrwa około 2 godzin. Bardzo serdecznie zapraszamy 6 i 20 września, 4 i 18 października oraz 8 listopada. Miejsce spotkań oczywiście siedziba Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Ale wcześniej trzeba się zapisać na te warsztaty.
Wystarczy skontaktować się z nami telefonicznie lub elektronicznie i w ten sposób zapisać się na listę uczestników. Szczegółowe dane kontaktowe dostępne są na ulotkach promocyjnych projektu. Te z kolei są umieszczone na naszej stronie internetowej, na stronie internetowej Urzędu Miasta i mamy nadzieję, że znajdą się także na stronie radia.
Tak, a jeżeli ktoś chciałby dołączyć w trakcie trwania tego projektu, to też może, czy...
Oczywiście.
Okej, super. Dobrze, dziękuję. Na pewno jeszcze wam o tym będziemy na naszej antenie przypominać. Porozmawiajmy o Starogardzie. Wróci do was za moment.
To jest program Porozmawiajmy o Starogardzie. Na Facebooku możecie dać lajka i zobaczyć naszych gości. Wyglądamy inaczej niż mówimy, albo wyglądamy lepiej niż mówimy, albo mówimy lepiej niż wyglądamy. Sami wybierzcie sobie waszą odpowiedź. Jak trudno ma pracownik Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej? Każdy ma trudno, bo każdy wykonuje pewne zadania, ale mimo wszystko pracownik MOPS-u jest dość specyficznym zawodem. No bo wyobraźcie sobie, że nagle musicie nauczyć się i dostać narzędzia, aby obsługiwać program 500+. Aby więcej pieniędzy zostało w kraju, to ten temat przejął od tego roku Zakład Ubezpieczeń Społecznych, ale to nie znaczy, że macie aktualnie mniej pracy, bo cały czas pojawiają się różne nowe projekty, na przykład socjalne. Dlaczego sięgamy po ten rodzaj narzędzi w swojej pracy? Czemu służą właśnie takie projekty socjalne? Na to pytanie odpowie nam pani Monika.
Projekty socjalne, krótko mówiąc, jest to metoda pracy socjalnej, metoda takiej pracy z człowiekiem. Jest to narzędzie w naszych rękach, dzięki któremu nasza praca może być bardziej skuteczna i dostępna do szerszego grona odbiorców. Jest to przemyślane, zaplanowane przedsięwzięcie o takim charakterze pomocowym, które umożliwia rozwiązywanie problemów społecznych, zapobieganie im i minimalizowanie negatywnych skutków. Każdy projekt wymaga określenia celów i zadań, dzięki któremu je osiągniemy.
Czy będą kolejne edycje tego projektu? Czy macie może jakieś inne pomysły?
Oczywiście mamy w planach kolejne działania, na pewno będą realizowane inne, nowe projekty. Weźmiemy też pod uwagę to, czy odbędzie się trzecia edycja projektu Dziecko. Wszystko oczywiście zależy od tego, jakim zainteresowaniem będą cieszyły się najbliższe spotkania, jaki będzie ich odbiór i jakie potrzeby oraz oczekiwania wskażą nam uczestnicy tegorocznej edycji. Wspomnę, że ta edycja jest kontynuacją działań, które zrealizowaliśmy w 2019 roku. Pierwsza edycja była naszym bardzo dużym sukcesem i spotkała się z bardzo pozytywnym odbiorem. Uświadomiła nam także, że mieszkańcy Starogardu mają bardzo dużą potrzebę objęcia właśnie tego typu działaniami, tego typu wsparciem i wymiany doświadczeń. Wszyscy uczestnicy pierwszej edycji wyrażali swoje zadowolenie z formy zajęć i sposobu ich prowadzenia, a co najważniejsze wskazali nam szereg tematów, które chcieliby poruszyć w przyszłości. I to właśnie po te tematy sięgamy w tegorocznej edycji naszego projektu.
Teraz chciałbym spytać o temat taki bardziej przyziemny, życiowy, codzienny. Czy zauważacie już, że bieda zajrzała do polskich i starogardzkich domów? Mamy bardzo trudną sytuację ekonomiczną. Produkty pierwszej potrzeby poszły bardzo do góry, no bo żeby płacić za bochenek chleba 7 zł, a za masło ponad 10, to po prostu ja sam straciłem wiarę w to, co będzie. Zauważyłyście już właśnie, że nie dzieje się dobrze.
Czy to już widać, czy osoby się zgłaszają, że na przykład no, ewidentnie nie starcza im pieniędzy na przeżycie do kolejnego miesiąca, do kolejnej wypłaty?
Na tą chwilę jeszcze trudno jest nam mówić, czy mamy wyraźny wzrost podań, wniosków o pomoc. Myślę, że będzie to widoczne za jakiś czas. Najbardziej na pewno będzie to widoczne w okresie zimowym, kiedy dojdą koszty ogrzewania mieszkań, tak? Będzie oczywiście wsparcie rządu na ten cel, ale myślę, że będzie ono niewystarczające, także myślę, że możemy spodziewać się rosnącej liczby podań.
A jak wygląda właśnie taka wizyta klienta? Czy on przychodzi i mówi, Pani Asiu, ja nie mam za co żyć, proszę mi pomóc, co ja mam zrobić?
Tak, w pierwszym kontakcie klient pojawia się w naszym biurze podawczym, najczęściej właśnie z wnioskiem o pomoc. Wtedy też kontaktuje się z pracownikiem, który jest tak zwanym pracownikiem pierwszego kontaktu. On wstępnie ustala z nim, rozmawia, jakie są potrzeby, oczekiwania, co możemy zaproponować i wtedy też kieruje takiego klienta podopiecznego do odpowiedniego pracownika socjalnego z rejonu, który jest w stanie mu udzielić pomocy adekwatnej do potrzeb i oczekiwań.
A czy zauważyła Pani to, że właśnie no, ludzie są przyzwyczajeni do tego, aby zamiast wędki dać im rybę, czyli na przykład dostają pieniądze na zaspokojenie pewnych celów, ale taka sytuacja ich wiele nie nauczy, bo tutaj jednak trzeba popracować z takim klientem, by mu pokazać, że jest wartościowym człowiekiem, że powinien znaleźć pracę, która sprawi mu przyjemność, żeby, no nie, że mi się należy, o to też chodzi, bo to też jest taki stereotyp, że po pieniądze idziemy do opieki, o.
No niestety, większość naszych klientów jest bardzo roszczeniowa, przychodzą tylko po pieniądze, tylko po zasiłki i nie chcą z nami współpracować, tak? Nie chcą się uczyć, nie chcą nabywać nowych umiejętności, nie chcą korzystać z kursów, szkoleń. Są bardzo zamknięci, chodzi tylko o pieniądz i to im wystarczy.
Porozmawiajmy o Starogardzie, zostańcie koniecznie z nami. Porozmawiajmy o Starogardzie tylko na antenie Radia Starogard. No jak dobrze liczę, no to słyszymy się ho, ho, ho już po raz 81. Ile to dni, tygodni, miesięcy, policzcie sobie sami. Pracownik socjalny i asystent rodziny. Tutaj pojawiły się jeszcze pytania, aby to dokładnie doprecyzować. No bo załóżmy, jeżeli mamy 20 pracowników socjalnych i 5 asystentów rodziny, no to strasznie dużo roboty mogą mieć ci asystenci. Pani Moniko, jak to jest?
Tak. Asystent rodziny ogólnie tutaj może wyjaśnię, co jest jakby jego rolą. Asystent rodziny zostaje przyznany rodzinie w postanowieniu sądowym na przykład i wtedy rodzina nie ma wyboru, musi współpracować z asystentem rodziny, ponieważ tak zadecydował sąd. Albo na wniosek pracownika socjalnego. Jeżeli pracownik socjalny dostanie na przykład zgłoszenie i w danej rodzinie widzi, że jest problem z dziećmi, to może zaproponować wsparcie w formie właśnie asystenta rodziny.
To ile asystent ma do obsłużenia jakby takich rodzin w ciągu dnia? Jak to wygląda?
Ogólnie asystent rodziny może zajmować się około 15 rodzinami. Każdy sobie jakby sam decyduje, do jakiej rodziny ile razy wchodzić. Niektórzy potrzebują wsparcia codziennie, niektórzy raz w tygodniu, niektórzy raz na 2 tygodnie. To już jakby decyzja należy do asystenta rodziny i do tej rodziny, tak?
Teraz chciałbym spytać o waszą taką może nie codzienność, ale coś ponad tę codzienność, bo pewne działania, które są schematyczne i powtarzalne, są łatwe do przewidzenia, ale też sytuacja, świat, ludzie się zmieniają. Czy wy też podnosicie swoje kwalifikacje w jakiś sposób?
Oczywiście pracownicy socjalni biorą udział w licznych szkoleniach, konferencjach, warsztatach, specjalizacjach zawodowych. Cały czas dbamy o swój rozwój zawodowy. Także tutaj bardzo wspiera nas też dyrekcja, która oferuje nam liczne szkolenia, finansuje, wysyła. Cały czas jesteśmy dokształcani i podnosimy te swoje umiejętności, kompetencje zawodowe, tak aby stawiać czoła codziennym problemom, aby wykonując te swoje obowiązki służbowe, móc sprawnie i szybko wszystkim dookoła pomagać.
Czy praca w MOPS-ie to praca prestiżowa, dobrze płatna? Jak to wygląda z waszej perspektywy? Zachęcilibyście innych? Czy każdy do tej pracy się nadaje?
To znaczy, na pewno nie jest to zajęcie prestiżowe, na pewno nie cieszymy się dobrą opinią wśród mieszkańców miasta.
Przepraszam, właśnie to, co pani mówi, o zobaczcie, to ta, co zabrała mi dziecko. Łatwo jest kogoś ocenić i pokazać palcem, ale jeżeli nadużywałeś procentów i twoje dziecko chodziło głodne, no to nie masz się co dziwić, prawda?
Dokładnie. Ludzie bardzo często nie dostrzegają tego, co jest dookoła, tego, co było powodem odebrania dziecka lub co jest faktycznym powodem naszych konkretnych działań, tak? Oceniają tylko efekt końcowy, czyli tak jak pan powiedział, odebranie dziecka lub na przykład odmowę przyznania pomocy, a nie biorą pod uwagę wszystkich okoliczności i tego wszystkiego, co jest dookoła, tego, co my badamy, co widzimy, co diagnozujemy.
Z jakimi jednostkami w mieście pracuje MOPS?
MOPS współpracuje z licznymi stowarzyszeniami, fundacjami, tak, praktycznie z wszystkimi placówkami i instytucjami, które znajdują się na terenie miasta.
Czyli na przykład jeżeli jest klient, który no, mógłby pracować, to kontaktujecie się też z Urzędem Pracy?
Oczywiście.
Okej, dobrze. No, ja już chyba wszystko wiem. Jeżeli coś by pani chciały dodać albo pozdrowić klientów, innych współpracowników, to też pewnie będzie im miło.
Dziękujemy za zaproszenie. Pozdrawiamy zarówno naszych klientów, jak i koleżanki i kolegów z pracy.
Audycja Porozmawiajmy o Starogardzie, kolejna z wielu odhaczona. Dziś naprzeciwko mnie były bardzo sympatyczne panie, pracownice Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej. Monika Wieczorek-Steppuhn, obecnie pracownik socjalny, a wcześniej asystent rodziny. Jakaś sentencja na koniec, pozdrowienia, podziękowania.
Dziękuję bardzo za zaproszenie. Pozdrawiamy wszystkich pracowników Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej oraz naszych klientów.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
<laughs> Oraz Joanna Treder, koordynator asysty rodzinnej.
Do widzenia.
Grzegorz Kochański, kłaniam się i pozdrawiam. Dziękuję za to, że nas słuchaliście i do usłyszenia za tydzień.